Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. Dzisiaj mamy sobotę, 13 dzień zimy. Zobaczmy sobie, kto będzie miał w najbliższym czasie urodziny. O, jutro ma Harvey urodziny. Trzeba będzie zobaczyć, czy mamy dla niego jakąś rzecz. No dobra, zobaczmy sobie tutaj wszystko, co się nam poogarniało. Myślę, że możemy sobie kolejną rzecz wsadzić tutaj do przerabiania. Zobaczmy, co mamy w mailu. O, Dimitrios wysłał nam muszlę jakąś, więc spoko. Ona też się całkiem przydaje, także ja się cieszę. Słuchajcie, te grzyby... Jakby to tutaj rozwiązać, co? Tu są też owoce. Musielibyśmy zrobić osobną skrzynkę na owoce. Więc może zróbmy po prostu dodatkową skrzynkę. No i ona niech będzie na przykład tutaj i ona będzie czerwona, że ona będzie na owoce, albo zróbmy ją różową. Nie, dobra, niech ona będzie czerwona, a tą na kwiatki zrobimy taką jaśniejszą różową po prostu. Tak to będę odróżniać. No i tutaj wsadzimy sobie po prostu te rzeczy, które są uznawane za owoce. To też może iść na razie tutaj. Także kaktusy też są uznawane za owoce. Tutaj wszystko jest ze zbieractwa. Dobrze, to niech to będzie tak, a te rzeczy pójdą tutaj. Muszla oczywiście nie. I grzyb pójdzie też do zbieractwa. To sobie sprzedamy. To idzie tutaj. Tak. I to muszle możemy dać tutaj. I teraz tak, moi drodzy. Czy my sobie zmieniamy tą koszulkę, czy jednak zostawiamy? Ja myślę, że ja sobie to zmienię jednak na niebieską póki co. A tą odłożę tutaj do skrzyneczki. I może przebierzemy się, słuchajcie, dopiero na wiosnę. Może. Czemu by nie? No, ale słuchajcie. Idziemy ogarniać nasze zwierzaki. O, muszę też zobaczyć tutaj właśnie, co się... Czy mamy miejsce po prostu, czy mamy zasoby, żeby zrobić więcej tych rzeczy tutaj, tych beczułek, ale wiecie co, nie wydaje mi się, bo tam chyba było drewno potrzebne, a ja niestety nie mam tego drewna. Bo ostatnio właśnie wydaliśmy na przerabianie tutaj stodoły. I słuchajcie, też póki jeszcze pamiętam, niestety Weszłam na Nexus Moda i tam chciałam pobrać to spolszczenie nowe, ale słuchajcie, niestety nie da się, bo mod jest ukryty i jest zablokowany po prostu, nie można go pobrać. I jest napisane, że po prostu są jakieś problemy, których twórca niestety nie może rozwiązać. I nie jestem w stanie pobrać tego spolszczenia nowego. Także no, będziecie musieli mi wybaczyć, postaram się jakoś to tłumaczyć na polski, albo no, wy też angielski raczej znacie angielski, <laughs> jak to pewna po prostu sława światowa powiedziała. <laughs> No nie no, śmieję się, ale wiecie, postaramy się jakoś razem to wszystko tłumaczyć, żeby było tak składnie i tak dalej. Dobra, ten ser, wiecie co, sery to ja przecież sprzedaję, więc sery sobie sprzedam. Także, może wybierzemy się do miasta, bo tutaj tak, 20 samorodków irydu to nie, tutaj tak, kamień, żelazo, baterie, baterii nie mamy. Tu 20 piętro w kościanej pieczarze, to jeszcze bomb nie mamy. O, no to może właśnie pójdziemy do, słuchajcie, do kopalni, bo czemu by nie? Wiecie co, ja może sobie tą czapę też ściągnę, bo chciałam czapę Mikołaja, ale wiecie co, nie wiem, za które osiągnięcie ona się odblokowuje niestety. Niestety nie pamiętam, więc może ściągnijmy sobie tą czapę po prostu i będziemy przez jakiś czas bez czapy. Okej, no to co? Myślę, że możemy w takim razie iść do kopalni. Zobaczmy jeszcze tylko, czy ja coś tutaj mogę wrzucić. Mogę wrzucić, tak, to... O, też jeszcze mamy ten. Zobaczcie, dużo miedzi do przerabiania, więc też miedź będziemy mogli sobie na spokojnie w któryś dzień tam zrobić. Dobra, to chodźmy do kopalni. O, tu jakieś robaczki też są. Korzeń, okej. I zjeżdżamy, moi drodzy, na 80+ i będziemy szukać sobie tego ostatniego zwoju. O, <laughs> pierwsze uderzenie i od razu, słuchajcie, drabinka. Także nice. Schodzimy i słuchajcie, to też mamy taki całkiem mały poziom, także myślę, że... Chociaż nie, on jest taki większy trochę. No dobra, my tutaj musimy, słuchajcie, wszystko odkrywać, walczyć z potworami. Okej, drabinkę już mamy. Żeby, wiecie, żeby nam jakieś tam szanse większe wpadały na to, na ten zwój, no nie? O, pierwsze uderzenie i też jest drabinka. No ale dobra, słuchajcie, ja sobie te slajmy pozabijam i tutaj inne potworki, które będą.
Zobaczymy. Mamy też jakąś tajemniczą notatkę, więc sobie ją przeczytajmy. Do Hayley i Emily. Mamy nadzieję, że dobrze się tam trzymacie. Wysyłamy wasze ulubione prezenty, różowy tort i słoneczniki dla Hayley, klejnoty i wełnę dla Emily. No, czyli też mamy jakieś tutaj podpowiedzi związane z ulubionymi prezentami. O, możemy sobie ten duży kamień zebrać jeszcze. I schodzimy. I zobaczcie, tutaj mamy jakiś duży poziom, więc jest szansa. Jest jakaś szansa, słuchajcie, że nam coś tutaj fajnego może wypaść. No, ale zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy. Na nic się człowiek niech nie nastawia <laughs> lepiej. Bo wiecie, jak to jest. U, kolejna notatka. Co my tutaj mamy? Pokaz syreny 1, 5, 4, 2, 3. Okej. Okej. To się nam też przyda za parę dni. Całkiem niedługo. <laughs> O, tutaj mamy plagę nietoperzy, słuchajcie. O, ale mamy drabinkę, więc schodzimy sobie od razu. Powinnam, słuchajcie, użyć jakiegoś miecza, albo wiem, że jest taki eliksir, żeby było więcej potworów, albo pierścień, żeby była większa szansa na zwiększenie dropów przez potwory. Ale chyba jeszcze nie mam dostępu do tych rzeczy. Także na razie niestety nic zrobić nie mogę. No ale mam nadzieję, że za którymś razem nam ten zwój jednak wypadnie, no nie? U, mamy awans, nice. Na 9. poziom. U, tu mamy jakiś topaz, zobaczcie. I też trochę złota. Ale dopiero jest godzina 15, słuchajcie. A, w ogóle pójdziemy sobie do miasta zobaczyć, czy jest jakieś zadanko też, ale to kurczę, może później, bo na razie chcę tutaj poszukać, ile mogę po prostu. O, tu jest drabinka. Ale słuchajcie, ja sobie jeszcze te potwory tutaj pozabijam. O, dziwna babeczka, spoko. No dobra, ale nic tutaj więcej nie ma niestety. No kiepsko nam idzie z szukaniem tego zwoju niestety, kiepsko. On miał chyba z potworów największą szansę wypaść, albo po prostu z kopania czegoś. Także zobaczymy, zobaczymy.
No mam nadzieję, że się uda jakkolwiek, a jak nie, no to słuchajcie, poczekamy sobie, aż będziemy mieć te pierścienie jakieś, czy zobaczę w ogóle w gildii, czy mają te pierścienie, które zwiększają tam procent na drop. I zobaczymy. O, jest drabinka. O, żaba. Ej, ciekawe w ogóle, jak można łapać tutaj żaby, bo wiem, że w Expanded można, ale nie mam pojęcia jak, więc jeśli ktoś wie, to możecie mi <laughs> dać znać. Okej, tu dostaliśmy klątwę. O, trochę złota tu jest, to też sobie to zbierzmy. No i nic tutaj dalej nie ma. Nic nie ma, po prostu pustka. Dobra, moi drodzy, schodzimy też niżej. 90. poziom. Tu jest ten fajny kamień zakręcony. Może też coś tam będzie. Szmaragd, spoko. Nie wiem, słuchajcie, czy na tych wyższych poziomach nie byłoby łatwiej o te dropy. Może się zaraz przeteleportujemy na jakiś po prostu niższy poziom, bo to nie wiem, czy to ma sens w ogóle. Może jakiś właśnie 110 albo coś takiego. O, notatka kolejna. O, zdjęcie Marni. Albo mamy Jazz. Nie wiadomo <laughs> teraz. Dobra, to wiecie co? Opuść kopalnię. I zjedziemy sobie 110. Spróbujmy w ten sposób. Może tutaj się nam uda. Tutaj powinno być więcej potworów właśnie. Uuu, kolejny awans. Jest drabinka, są potwory, więc no może tutaj być łatwiej. Nie powiem, że nie. O, słuchajcie, nie wierzę. No nie wierzę po prostu. Słuchajcie, ja mam tutaj mikrofon z tej strony, on mi troszkę zasłania ten pasek życia.
Ach, no cóż, no cóż, niestety. Niestety, no dobra. Mam nadzieję, że 3 przedmioty z plecaka. Dobra, to nie jest aż takie słabe. No cóż, ale nie jest to aż tak jakieś wartościowe, więc no może sobie odzyskamy ten kamień tylko. No bo kamień to jednak jest coś wartościowego w miarę, <laughs> więc słuchajcie, ja nie będę tego życia odreparowywać już, bo to troszkę by mnie kosztowało jedzenia, a i tak jest późno. Ja sobie tutaj wejdę tylko do gildii i odzyskam ten kamień, bo kamień to jednak przydatna rzecz, szczególnie teraz. A, mamy scenkę w ogóle, no dobra. A, to jest o galaktycznym mieczu, okej. Okej, <laughs> poczuł jakieś powiązanie z kosmosem, gdy to zobaczył, okej. No dobra, no to jest taka scenka po prostu. O właśnie, I will allow you to purchase Galaxy Weapons. Tak. Czyli teraz możemy kupić chyba galaktyczny nie, miecz mamy, galaktyczny młot i tak dalej. Czekajcie, zaraz sobie to zobaczymy. O, i mamy kolejną scenkę. Ach, Alessia, uuu. O, tu myślę, że być Aga. Nowy ten adventure. <laughs> No, odkrywca czy coś takiego. My name is Alessia. Przybyła z Castle Village, okej. Mieszkała tutaj lata temu. Okej, on coś tutaj mówi, że poprosił ją o pomoc, bo slimy mu się respiły po prostu na suficie <laughs> i że to było dla niego za wysoko. Okej. Okej, Alessia napisała, że jej się podoba tutaj odwiedzanie tego, że docenia odwiedzanie doliny. Okej. I ona tutaj się żegna. No dobra, no to poznaliśmy po prostu nową osobę, okej. Uuu, i ona nam... A nie, ona się przeteleportowała, okej. <laughs> <laughs> Okej, ona się po prostu przeteleportowała. Myślałam, że coś nam daje. No dobra. Czy to tyle? To tyle. Więc słuchajcie, usługa odzyskiwania przedmiotów. Odzyskajmy sobie może kamień. Okej, i teraz tak, zobaczcie, będziemy mogli sobie kupić galaktyczny sztylet i galaktyczny młot, aczkolwiek ja nie lubię tego. No właśnie, i tutaj teraz chciałabym zobaczyć... Właśnie, nie ma tutaj, tu są tylko atak, szybkość, moc i cios krytyczny i tak dalej, więc tutaj nie ma niestety... Nie ma niestety, słuchajcie, żadnego pierścienia, który zwiększałby wyrzut z potworów. No ale trudno. My sobie tutaj może pozbieramy jeszcze właśnie, prehistoryczna czasza. A, to już oddaliśmy. No dobra, no to już to oddaliśmy. Czy my chcemy sobie tutaj może zarzucić wędkę albo coś? Na chwilę, skoro tu jesteśmy. Raz możemy zarzucić i będziemy wracać do domku. Aha, no to zarzuciliśmy raz po to, żeby wyłowić glona. No, różnie bywa. <laughs> Różnie bywa niestety. Dobra, chodźmy stąd, słuchajcie. Chodźmy stąd. No i myślę, że możemy, słuchajcie, przystanek autobusowy, jechać do domu. Chciałam jeszcze zobaczyć, czy jest jakieś zadanko, ale wiecie co, pójdziemy sobie zobaczyć jutro. Bo i tak nie będziemy mieć raczej czasu, żeby je wykonać dzisiaj, a jutro może być, wiecie, za późno. Jutro sobie zobaczymy, czy wisi jakieś nowe. No, także słuchajcie, segregujemy sobie wszyściutko tutaj. Tu mamy jedzonko. Tu mamy glon. Jeszcze mamy tą czaszkę, możemy w sumie sprzedać. I ten kryształ. O nie, ser nie. <laughs> Sera mi nie sprzedawaj. No, dobra, i chodźmy ogarnąć jeszcze właśnie ser, <laughs> ale ten tutaj, bo tutaj wiem, że się zrobił. No, dokładnie. Także to sobie, słuchajcie, zabieramy. I mamy jeszcze 3 mleka do ogarnięcia. Dobrze. To wszystko gra. I czy tutaj coś się nowego zrobiło, czy nie za bardzo? Tu jeszcze... U, ziarno kawy jest gotowe do zbioru. Nice. O, będziemy mogli sobie kawę przerabiać. Spoko. O, wiecie co? Może posadźmy sobie w ogóle.
Posadźmy sobie na razie tak. A 3 nasiona kawy, chociaż my potrzebujemy 5 nasion, no nie? Dobra, na razie zostawię je tutaj, bo i tak, i tak potrzebujemy 5 nasion kawy, żeby zrobić kawę. Więc tak, no i myślę, że możemy iść spać, moi drodzy. Jeszcze sobie tylko wrzucę ten serek. A, no i może sobie przeróbmy coś, bo ja, słuchajcie, będę potrzebować, żeby przerabiać rzeczy. No to na noc mógłby się na przykład, mogłoby się zrobić złoto, bo ono się robi najdłużej, a w dzień będziemy sobie wrzucać na przykład miedź. Także proszę bardzo, niech to się robi, a my, moi drodzy, idziemy spać. Także zobaczmy sobie, ile się nam dzisiaj udało sprzedać. O, 9. poziom górnictwa. O, i będziemy mogli krystalarium sami wytwarzać. 8. poziom walki, spoko. No i moi drodzy, 4,5 tysiąca, także no nie jest to duży zarobek, ale jakiś jest, no nie? A czy słuchajcie, czy Robin nam już ukończyła w ogóle budowę tego? Jak to się mówi? Stodoły? Bo ja bym chciała to zobaczyć, ale i tak nas na świnie nie stać żadną. Ale ona chyba już ukończyła, zobaczcie. Tak, ona już ukończyła. To wiecie co, będziemy musieli sobie posprzedawać w następnym odcinku troszkę rzeczy. I tak dalej. Może się nam uda uzbierać chociażby na jedną świnię, żeby ona już sobie rosła. No, ale moi drodzy, to już by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, będzie mi przemiło, a my się widzimy już niedługo w kolejnym odcinku. Tyle Was cieplutko i pa pa!